Komu nie poszło was i were, jeszcze raz, trochę z innej strony teraz. Zobaczcie, powtórzę. <laughs> Ktoś mnie wyśmiał w komentarzu, że wow, odkrycie, na pamięć się trzeba nauczyć. Tak, powtórzę to znowu, trzeba się nauczyć na pamięć. To jest baza, więc przypominam. Żeby zadania z was i were yy, zrozumieć i dobrze je zrobić, pierwsza, najważniejsza rzecz, musicie umieć odmieniać. I was, you were, she was, he was, it was. Wszystkie osoby. We were, you were, they were oraz plus jedną rzecz trzeba pamiętać, mianowicie taką, że czasami, kiedy opisujecie co gdzie jest, to tutaj będzie there albo was, there were. There was będzie wtedy, kiedy będziecie mówić o jednej rzeczy, na przykład there was a tree somewhere in the park. A were wstawicie, kiedy będzie liczba mnoga. There were, tutaj patrzycie, że jest liczba mnoga trees, no to wstawiamy to were, nie? Dlatego, że jest ich więcej. To trzeba pamiętać, to jest wasza wiedza bazowa. Teraz drugą rzeczą, pamiętajcie, że nie zawsze będą, będzie po prostu she, he, czasem może być Tom, nie będzie we, może być na przykład you and your sister, a to you and your sister na przykład, nie? Co po kartkówkach wiem, że Wam się myli. Zobaczcie. Często uczniowie i uczennice, kiedy widzą I tutaj, to wstawiają z automatu I was, bo już się nauczycie tego na pamięć, I was. Ale zobaczcie, jeżeli przed I stoi and, to oznacza, że to and jest jakimś plusem. Tu mamy my friend and I, czyli my friend jedna osoba, ja to druga osoba, więc to, zobaczcie, w liczbie mnogiej mamy were zawsze. Bez względu na to, czy to będzie we, you czy they, were w liczbie mnogiej jest zawsze. A liczba mnoga to więcej niż jedna rzecz czy osoba. I zobaczcie, w takim razie, jeżeli jest zdanie my friend and I, to potrzebujemy tutaj were, a nie was. Nie? I yy, generalnie ja wiem, że Wy to wiecie. Natomiast zwracam Wam uwagę na to, że jak jest I, to nie zawsze musi być tutaj was, bo czasami to I, ja jestem z kimś w tym zdaniu. I jeżeli ja występuję z kimś w tym, w tym zdaniu, to jest nas przynajmniej dwie osoby. W związku z tym were musi być, tak? I teraz, kochani, drugą trudnością było dla Was na kartkówka, na kartkówce ułożyć pytanie z podanych wyrazów. I zobaczcie, wyrazy. Your family było jako jedno. Was home at yesterday. Zapamiętajcie sobie, Zostawcie sobie ym, te wszystkie wyrazy, które oznaczają, kiedy czynność została wy, y, wykonana. Yesterday, two days ago, last Christmas na przykład. Zostawcie sobie na koniec. One mogą być albo na końcu, albo na początku, ale żeby, y, żeby nie wprowadzać zamieszania, zostawiacie te wyrazy na końcu. Zobaczcie, tutaj sobie, tutaj wstawiłam je na końcu. I teraz to, co musicie zawsze też pamiętać, żeby wyszło dobrze, to jest to. Zdanie angielskie potrzebuje na początek y, osoby, czyli podmiotu, po drugie orzeczenia, czyli jaki czasownik, tutaj jest tak, podmiot. Kto, co, twoja rodzina, co robiła, była i teraz dopełnienie, gdzie była, at home. No i, i tutaj już przepisujemy at home yesterday i zobaczcie, całe zdanie wygląda tak. Kto? Your family. Co robiła? Was, gdzie, at home, kiedy, yesterday. I kochani, jeżeli zadanie polega na tym, żebyście zrobili, utworzyli pytanie, a macie z tym problem, to zróbcie sobie, utwórzcie najpierw to zwykłe zdanie Your family was at home yesterday, a następnie zamieńcie, zamieńcie orzeczenie z podmiotem, czyli to, co jest tutaj, ten wyraz, który odpowiada na pytanie, co robili, co robiła, z podmiotem, czyli z tym, co występuje na początku zdania, tak? I wtedy zobaczcie, was your family, ten początek frazy oznacza, że wprowadza nam zdanie pytające. I resztę już przepisujecie. Was your family at home yesterday? Dobra? A, i jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie, że na początku zdania wstawiamy wielkie litery. Drugi, drugi przykład zdania, wyrazy są takie. Exciting was holiday your. Trzeba najpierw wymyślić, co będzie na początku, co, które z tych wyrazów odpowiadają na pytanie kto co. No i jak już znalazłam, że your holiday, co? Your holiday, twoje wakacje. Co robiły? Was. Były. Jakie ekscytujące, tak? Podmiot, orzeczenie, dopełnienie. Your holiday was exciting. I teraz macie zdanie zrobione, co jest chyba prostsze do wykonania. I później, żeby zrobić pytanie, odwracacie was wrzucamy na początek i your holiday w drugą stronę, czyli was your holiday exciting? I powstaje pytanie. I teraz, kochani, tak powiecie, yy, jakie to trudne, jakie to nudne, czego ja Was uczę, dziesięć lat mamy, jedenaście lat mamy, a ja Wam mówię podmiot, orzeczenie. Tak, to jest okropne, to jest okropne, ale kochani, to Wam bardzo pomoże, kiedy zrozumiecie, co powinno być na początku zdania angielskiego, co później i co następnie. Bo, bo z tego, jeżeli te, to ogarniecie dobrze, przyswoicie sobie do tego stopnia, że będzie to dla Was wiedza naturalna, to potem stworzycie ze spokojem pytania.
Y, bardziej świadomie będziecie, będziecie używać języka. Także wygląda to strasznie, wygląda to nieintuicyjnie, yy, ale jest to przydatne i jestem przekonana, że jak pojedziecie już do Anglii czy do kraju, gdzie trzeba będzie się porozumiewać w języku angielskim, to, to taka wiedza Wam pomoże, bo, bo to jest taki porządny, gramatyczny background, takie tło porządne, fundamenty porządne. A, jeszcze jedna rzecz, actually. <laughs> Jeszcze jedna rzecz, która Wam się przyda. Mianowicie przyda Wam się czytanie na głos, czyli te wszystkie czytanki, czy nawet zwykłe zdania yy, w zadaniach w podręczniku, czy w ćwiczeniach. Czytając je na głos, utrwalacie sobie i oswajacie głowę z pewnym rytmem zdania, z pewną melodią języka. I to bardzo pomaga tworzyć później takie zdania. Zauważcie, że osoby, które sobie siedzą, siedzą w internecie i posługują się językiem, czy to w grach, czy, to, czy mają jakiś kontakt za granicą, te osoby robią, te, robią takie zdania swobodnie. My, dopóki y, swobody takiej nie nabierzemy, czytając, ćwicząc, otaczając się tymi zdaniami, to też możecie zdanie zrobić dobrze, mając właśnie taką świadomość, nie? Że na początku, jeżeli robimy pytanie, to musimy odwrócić podmiot z czasownikiem, z orzeczeniem, tak? To Wam pomoże.